Instytucje Unii Europejskiej przy stanowieniu przepisów muszą przestrzegać prawa Unii. Jeżeli osoba lub spółka, której dotyczy decyzja Unii, uważa, że prawo nie było przestrzegane, może zwrócić się do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Sprawy te są badane przez sąd, który został utworzony w 1989 roku w celu wzmocnienia ochrony sądowej obywateli i przedsiębiorstw. Sąd rozpoznaje sprawy z zakresu konkurencji, środowiska, zdrowia publicznego, znaków towarowych czy przejrzystości, a wszystkie one mogą dotyczyć jednostek lub przedsiębiorstw. Na przykład w słynnym wyroku sąd utrzymał w mocy grzywny sięgające blisko pół miliarda euro nałożone na Microsoft za naruszenie unijnych reguł konkurencji. W innym orzeczeniu sąd potwierdził, że państwa mogą wymagać, żeby wszystkie mecze Mistrzostw Świata oraz Mistrzostw Europy w piłce nożnej były w interesie publicznym transmitowane w niekodowanej telewizji. Sąd nie ogranicza się jednak do zatwierdzenia decyzji Unii Europejskiej, lecz często stwierdza nieważność decyzji innych instytucji Unii. I tak, poprzez serię wyroków w sprawach połączeń i przejęć, sąd sprawił, że Komisja przywiązuje obecnie większą wagę w chwili podejmowania decyzji do gospodarczych skutków połączeń. Sąd wymaga również od instytucji Unii odpowiedzialności za własne akty, domagając się, by przestrzegały praw podstawowych obywateli, gwarantujących, że prawo osoby do uzyskania informacji o powodach wydania wobec niej decyzji będzie szanowane oraz że prawa dostępu do dokumentów Unii można nam odmówić tylko w ograniczonych przypadkach. W ten sposób sąd gwarantuje, że Unia Europejska przestrzega własnych reguł i pozostaje organizacją zbudowaną na zasadach państwa prawa.